Nie no, cieszę się jak dziecko.
O, idę na prawo.
To jest ta zajebista mapa. No to zostajemy tu.
Tak, tak.
No tak.
Mhm.
Nie zesraj się, drugi.
Powiedział papież, nie zesrajcie się.
Dobra, dobra, powiedział to z taką radością w głosie, że chuj, nie?
Ja będę się,
Idziemy na prawo, Damian.
będę się śmiał, jak przejebiemy.
Tak. Idziemy. Bloody, chodź tutaj, gdzie zawsze.
Aha, z tobą w teamie to na pewno.
No wie, w kupie siła. <laughs>
No.
Kupię cieplej.
Pilnuj to na Damian.
Typ jest prawie. Dobra, jeszcze jeden. W domku jest.
Leży.
Idzie środkiem. Dobra. Środka nikt nie pilnuje.
Środkiem wam idzie, coś tu słychać.
Dawajcie ten znacz, bo
Na środek ktoś
Ty, właśnie.
tutaj może, może przejść przez okno i będzie dupa.
pilnuje w ogóle, kurwa?
Ktoś musi pilnować tutaj bliżej środka.
No kurwa, oczywiście.
Dobra, ja środek patrzę. Dobra, patrz.
Tak, gówno.
By, być lotnym, być lotnym na
Hirota,
Rafał, masz pła...
tym.
Hirota.
Rafał.
Dobra, ja mam środek.
Leży, dobra, drugi.
Się... Rafał, masz pułapki?
Ładnie, ładnie, ładnie.
Słów nam dali.
Mam, ale...
Bober osłaniaj, muszę wziąć nabo... Naboje biorę, bober osłaniaj.
Dobra, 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 wiesz, wiesz, wiesz.
Ale zjebałem tą pułapkę.
Spierdalaj.
Pierdolą!
Was... A dobrze, dobrze, dobrze. Hiroto, ty i tak będziesz się tutaj odradzał, a więc możesz ten, możesz być lotnym w środku.
Środek.
Skacz sobie do góry też, z zaczajki, jeżeli idą, to też wal, nie?
Środek, środek, środek.
Bo jeżeli będą
Tam środek nie ma, zabiłem.
Słyszę tu.
iść... Ale nie, jeżeli będzie środek, to wtedy możesz zaalarmować, nie?
Bober jest, Bober jest dobrze, zawsze tam występowałeś jako wabiący uwagę.
Ua, leci.
A siedemnaście zero, osiemnaście w ogóle, co to za historia.
Teraz weź to nagrywasz to w ogóle? Nagrywasz to?
No to są boty chyba, czy nie?
Kurwa, no.
No boty, bo bez odznaczeń byli żadnych, także raczej boty. Fajne ksywy i tak dalej. Boty, boty, nie ma co się podniecać.
Damian, pow powtórka.
Rzecz kurwiu.
To ja sobie zrobię tak. Tu nie.
To ja pójdę na obiotowego.
Dobra.
Dobra, obstawiamy, kto się pierwszy wyjebie.
Pies.
Jest na pewno.
No.
No już nie jest.
<laughs> Kurwa, ale sieczka. No, bociki, nie?
Elegancko.
Samo.
Gadacie, to jest po prostu nasze dobre podejście taktyczne.
Dobra.
No.
<laughs>
Ja biorę prawą stronę, Bober, z tobą.
Lewą,
Jak
Nie.
zostaję na lewej.
Bartos, nie wybiegaj tam głęboko.
Co?
Ja siedzę tu, przy drzwiach.
Ja trzymam prawą stronę.
Ty trzymasz, Bober, tu, prawą stronę z tej strony.
Ja trzymam prawą, trzymaj lewą.
Z, z tamtej, a ja trzymam tutaj.
Kroki, kroki lewa strona, kroki lewa strona. Wchodzą tam do chłopaków.
Wszyscy poszli jak kurę suki.
Nie.
Dobra, na środek wrzuciłem helikopter.
Pięciu wpadli. Pięciu wpadli tutaj w ogóle, nie?
Dobra, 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 idę na lotnego.
No nie, no możesz się bawić teraz, Bober, bo to boty, no ewidentnie. Nie?
O kurwa, nie, no way.
I bot mnie zabił! Jestem pierwszy! Tak jest.
Dobrze, kurwa.
Jak masz to nagrane, to to będzie piękny filmik. <laughs> czterdzieści, sześćdziesiąt kili do jednego. To jeszcze najlepszy z drużyny się wyłożył <laughs> na botach.
No to
<laughs>
<laughs> Honorowo.
Ej, ale wpadłem mu pod lufę, nie?
Przypadkowo uderzył go nożem czterdzieści sześć razy.
prawej. Trzymaj, trzymaj ktoś prawą, prawą, prawą,
Jak upadał, jak, u, jak upadał, to mu
Pilnuję tutaj.
nice. Prawą stronę, nie osłaniam prawej strony.
prawą mówię.
Dobra, lecę dronem, jebać to. Lecę dronem na...
Bober jak, u, Bober jak padał, to spadł mu na celownik. Na spust.
Kurwa. To już nie było śmieszne w ogóle.
Nie.
Wzywałem helikopter i trafił mi się bot.
Dobra.
Ty, Bober dwa razy.
Bober, Bober płakał, jak umierał.
Ja pierdolę.
Mm.
Kto tu się wjebał z giwerą przede mnie?
To jest to.
No dobrze, koniec. Bober pra- prawie trzy było.
Yeah.
Jeszcze ktoś padł.
Nie padłem. Przyznaję się, chociaż raz nie padłem.
No ktoś...
Teraz bober.
Bober trzy razy padł.
No, bo poszedłem na obiadowego, nie? No to wiesz, nie?
Ja tam, Bober, zaniczasz średnią, kurwa.
Właśnie. To było ładnie. Aż nawet sobie dałem lajka, mimo że boty mnie trzy razy zabiły.
No, to boty, nie?
<laughs>
<laughs>
Kurwa, ale żebyście, zobaczycie je, jeden motyw, nie? Jak wzywam helikopter i wychodzi bot, nie?
Oby.
I robi bęk. <laughs>